Cześć wszystkim, z tej strony Zguba. Dzisiaj przychodzę do Was z, z mini wyzwaniami, e, tymi co mam w tym małym segregatorku. Tym się dzisiaj zajmiemy, ale najpierw zostały mi pieniądze e, papierowe. Chciałabym je wymienić na niższe kwoty. Jak sprawdzałam ostatni filmik, to się okazało, że w tym segregatorze wrzuciłam dwie piątki. O, tutaj. Chciałabym to wymienić. To idzie tu. Dycha idzie tu. Słuchajcie, chciałabym Wam bardzo, bardzo serdecznie podziękować za wszystkie miłe komentarze, za to, że tak dużo Was mnie ogląda. Jestem po prostu pozytywnie zaskoczona. Serdecznie, serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje. W bardzo krótkim czasie w ogóle to rośnie, raczej <laughs> bardzo. Jest już późno. Godzinę temu wstawiłam ten pierwszy filmik, to jest ten sam dzień, ale postanowiłam dzisiaj to nagrać, dlatego że jutro jest jednak poniedziałek i mogę być, nie wiem, czy znajdę po prostu dłuższą chwilę czas, żeby, żeby nagrać, więc siadam dzisiaj. jeden, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy, cztery, pięć. Zobaczymy, co jest tu. O, są dwójki, dobra. No, otwórz się. Porozmieniam sobie, więc będzie łatwiej. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Dyszka leci tutaj. Co ja jeszcze mogę tu zrobić? Tu nie, tu nie. Tu coś jest, dobra. Ile tu tego? Uuu, uuu. Tu było. No dziewięćdziesiąt pięć, rzeczywiście. No super. Czyli tak, piątka zostaje. Dyszka idzie, to jest ostatnia, dobra. To przesuwam, piątkę wrzucam. Czy jeszcze gdzieś te piątki bym mogła? Tu nie, ale tu mogę dwójkę.
Słuchajcie, tak sobie postanowiłam, że oj, na te mini wyzwania to będę, o, tu też jest dwójka, to będę rzucać dwójkami, ale yy, kwoty, a to już, to już nie ma, dobra, no całkiem fajnie, ale kwoty będą wyzwań różne. Zaraz zobaczymy, bo jeszcze, czekaj, no to jest jedynka, to też jest, dlatego złotówki będą właśnie też mi potrzebne, bo coś zrobimy na jeden złoty, coś zrobimy na dwa złote, pięć, nawet może na dziesięć, zaraz zobaczymy. Tu rzucamy kostką. Super, bardzo, bardzo lubię rzucać kostką, naprawdę to mi się tak podoba. Może to jest z czasów, kiedy z moją przyjaciółką spotykałyśmy się raz w tygodniu i grałyśmy w kości. Potrafiłyśmy przez parę godzin siedzieć i naprawdę grać w kości. Dobra, hobby. Postanowiłam wrzucić tutaj zakładkę hobby. Ja myślałam, że nie będę z niej korzystać, jak ją zrobiłam. Ale teraz się przyda. Wiem, że mam zachcianki u siebie w budżecie, mam ten budżet jedyniowy, gdzie jest wszystko, również takie rzeczy jak hobby. Ale postanowiłam, że tutaj też będę coś wrzucać, dlatego że zaczęłam dużo więcej drukować, więc będzie mi potrzebny toner. Zaczęłam y, dużo więcej laminować niż było mi potrzebne na przykład do pracy, więc też te mm, folie do laminarki będą mi potrzebne. Poczekajcie, ja sprawdzę, czy nagrywam. Dobra, <laughs> nagrywa. Myślałam, że nie włączyłam nagrywania. Yy, I no takie rzeczy, no to jest moje hobby, tak? Nagrywanie tych filmików yy, to jest moje hobby i wszystko, co będzie naokoło tego, no to jakieś pieniądze będą mi potrzebne. Yy, więc sobie tutaj zrobię na przykład przy tym ostatnim pięć złotych, żeby nie było za dużo. O, zrobię pięć złotych, może szybciej się zbierze. I myślałam, że to wyzwanie wtedy mm, zostanie ze mną na dłużej, bo tak mam w planach, to jest dłuższe, co się nie mieści, że jak skończę, to będę wyciągać, nie? Tu się rzuca kostką, tutaj, dobrze, tu się rzuca kostką, tu się rzuca, czyli co, tylko jedno? <laughs> No, no dobra, no tak wyszło. Dobra, no to tutaj będę Hmm. No dobra, to niech będzie ile? No żeby za szybko też nie skończyć, nie? No to może też pięć złotych. Dobra. To wyciągam. Powinno ich być tu sześć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Dobra, to wyciągam. Tu Wam mówiłam na poprzednim filmiku, że to są takie na zapas. Nie, jeżeli te mi się skończą, to wyciągnę sobie z tego następne. Ale Wam powiem, wygrzałam się w łóżku, porobiłam wyzwań trochę. Jestem zadowolona. Niepotrzebnie wkładałam. Czyli mi będzie potrzebna tylko jedna kostka. No dobra, i teraz Was przysunęłam i wydaje mi się, że mam mniej miejsca. Może Was trochę odsunę, bo tu już mam tą... Bo tak zrobię. No dobrze, no ale tych tak nie zrobię. Bo mówiłam, że właśnie wtedy zakryłam segregatorem tutaj, więc tą taśmę zrobiłam dalej. Może powinnam yy, wyżej dać telefon na statywie, żeby... Dobra, tu jest małe. To wtedy tu przeciągnę do góry. O. I powinno być dobrze. Jedna kostka wystarczy. To zaczynamy. Mówiłam Wam, że bardzo lubię takie małe wyzwania, jak dziewczyny robią. Zobaczymy, nie wiem, czy tu widzicie. Tu dam niżej może. Zobaczymy, czy mi się też spodoba, bo jak oglądam, to jest super. Dwa. Dobrze, to wpisuję dwa i daję dwa. I sobie pomaluję kaktus. No to łatwe do pomalowania. Kaktus na zielono. Powiem Wam, że mam bardzo dużo roślin w domu, ale akurat kaktusów nie lubię. Nie mam ani jednego kaktusa. Sukulenty mam, ale kaktusa nie. Dobra, to wracasz tutaj. Trzy. Hobby. Dwa. Wszędzie daję dwa. Za chwilę zobaczycie, o co chodzi. Dwa. Pięć. Aha, pięć. Dobra, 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 dobra. Dwa. Dwa.
<laughs> Dobra. Chwila zastanowienia. Akurat tego nie przemyślałam, żebym uzupełniła i może dałabym... Dobrze, niech będzie. Już zaczęłam, to niech tak będzie. Uzupełnię i dam nowe po prostu. Też niech będzie dwa. Yy, już tak zaczęłam. No trudno, pomyliłam się, ale to jest i tak takie małe wyzwanko. To ja kiedyś liczyłam, ile ja mam kwiatów w domu i wyszło mi, że około czterdziestu paru. <laughs> Yy, nie wiem, ile w rzeczywistości mam. O, i rzucam kostką, ale daję dwa. Hmm, jak to zrobić? Że daję dwa, a, a jak rzucam kostką, to może zmienię. Dużo jest tego rzucania kostką tutaj, ale zaraz tego nie będzie. Dobra. To już zaczęłam źle, więc może tutaj rzucę jeszcze... Dobra. Trzy. Niech tak będzie. Trzy. Sześć. Tu też rzucam kostką. Sześć. Idź, muszko. Idź, idź gdzieś indziej. A nie dałam sześć. Cztery. Rzucam kostką. Pięć. Oj, jeszcze raz. Pięć. Rzucam kostką. Nie, poczekaj, pięć jest tu. Dwa. Może dam tak. Cztery. Teraz rzucam kostką. Pięć. Daję pięć. Jeden. Też rzucam kostką. Jeden. Dobrze. Jeden. Rzucam kostką. Pięć. Super. Ja zrobiłam niektóre te wyzwania kolorowe, bo ja nie jestem <laughs> mocno plastyczna i, i no, nie mam tutaj talentów w tą stronę, więc postanowiłam, że już będę mieć pokolorowane. Niektóre też zrobiłam tak jak tutaj do kolorowania, ale też niektóre już pokolorowane, żeby się nie męczyć z tymi kolorami. Trzy, to daję po prostu dwa.
Jeden, rzucam kostką. Cztery. Mycha, nie teraz, nagrywam. Co? Nie. Idź spać. Jeden. Cztery. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Jeden. Pięć. Nie wpisałam, nie? Bo mnie mycha rozproszyła. I cztery. Nie, ała! Nie teraz! Zaraz, skończę nagrywać, dobra? Dwa. No i dwa dajemy, tak? A dobra, no to rzucę, może będzie trochę więcej. Okej, jest trochę więcej. Jest trzy. I co tam jest za kwiatek? Jakiś ładny kwiatek. No. I doniczkę też jakąś ładną. O. Super. I to wyzwanie jest... A dałam? Dwa, dwa, dwa. Nie dałam. Dobra. A to sobie zamienię na pięć. I teraz tak, to jest skończone, więc to sobie odkładam. Daję pierwsze z brzegu. I wtedy to, to było pięć. No to będzie dwa w takim razie. Dwa złote. Dobrze. Rzucam dalej. Jeden rzucam. Dwa. No ta jedynka dość często wychodzi tutaj. Pięć, dwa, <laughs> jeden, dorzucam. I pięć. Nie mam. Pięć. Yy, mam pięć. Wiecie dlaczego mam pięć? Bo ja wtedy nie dałam trzy złote. Ja mam odłożone to trzy złote tu. <laughs> Ale się udało. Bo wtedy mi się pomyliło. Ja dałam osiemnaście złotych, a powinnam dać dwadzieścia jeden. I odłożyłam sobie na bok, żeby to przy Was dorzucić. Ale y, muszę się napić, przepraszam.
Ale zapomniałam o tym. I tutaj mam pięć złotych, więc pięć złotych idzie do tego wyzwania. To jest nowe, nic nie dostało. Dobrze. To teraz będziemy zamykać, zamykać, robić porządek. Czyli tak, to jest sześć złotych. Może na tył. O. Ty się tam, ty się tu, a ty chodź tu. Dobrze. Teraz tak, tutaj mam pięć złotych i jeden. To wkładam. Tu jest jeszcze jakiś kwiatek. Czyli kwiatek ma pięć złotych. Poleciał <laughs> mi długopis na dół. Dobra, nic się nie stało. Poczeka tam na mnie. Kwiatek ma pięć złotych. I jeden dostaje jeden, dwa, trzy, cztery. jeden, dwa, jeden, jeden, jeden. jeden dostaje motylek. jeden. Dobrze. To jest tak. Dalej. Tu jest trzynaście. To jest wyzwanie od Izy Porachowane. Tu. Dobra. I niech będzie to i to. Takie kolorki. Niebieskie wiaderko i pomarańczowe. Chociaż ten pomarańczowy to wygląda jak żółty, nie? Nie szkodzi. Dobrze. Super. Bardzo się cieszę. Następnie hobby. Też nie jest wszystko, jest cztery. Dobra, zrobię tak.
Chyba obetnę. Dosłownie parę milimetrów jest za wysokie. Chyba obetnę trochę z dołu, z góry i będzie, i będzie git. To jest to. Tutaj nic nie na nowym wyzwanku nie wyszło. To chowam puste. Dobrze. O, tu jest sporo, ale sprawdźmy, czy jest dobrze. To jest dziesięć, piętnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden. Znowu dwadzieścia jeden. Dobra, pięć, dziesięć, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia. No chodź, dwadzieścia jeden, jest dobrze. Super, bardzo mnie to cieszy. Tu jest najwięcej kasiorki. Zobaczymy, jak za tydzień będę rzucać, czy też tu tyle wyjdzie. Ok. To jest załatwione. Kosteczkę mogę już schować. Tak. I tutaj w tym wyzwaniu, to jest też od Izys porachowane, jest siedemnaście złotych. I to ja, słuchajcie, właśnie ten wczoraj podpatrzyłam u jednej dziewczyny. Ona chowa i po jakimś czasie, no u mnie to nie będzie po miesiącu, bo ja nie będę tak często jednak grać, chociaż zobaczymy, może będę. Po jakimś czasie wyciąga i te pieniądze z tych zakończonych wyzwań rozdziela do funduszy celowych. No dobrze, no zobaczymy. Na razie ja mam jedno wyzwanko skończone. Może zrobię sobie taki e, kartkę na spis, kiedy wyzwanie skończyłam i ile dane wyzwanie miało. I muszę skombinować mm, jakieś pudełko, żeby to trzymać razem. I rzeczywiście może po miesiącu albo może po kwartale będę wyciągać i będziemy razem patrzeć, ile udało się przez ten czas zaoszczędzić z tych właśnie mini wyzwanek. Super. Szybko poszło. Bardzo się cieszę, mogę wracać i sprawdzać Wasze komentarze, czy coś pisaliście. Dziękuję bardzo za oglądanie i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!